Gotujemy dziś habermus, najważniejsze hildegardowe danie, podstawowe, które zawiera wszystko, co jest potrzebne do życia, a więc żywność, która leczy. Orkisz w postaci drobnej kaszki manny. To będzie nam potrzebne, żeby ugotować to niezwykłe danie. Potrzebne nam będzie jabłuszko. Jabłuszko i orkisz to podstawa. Dodajemy galgant i bertram, podstawowe zioła Hildegardy z Bingen. Dodamy jeszcze miód, odrobinę cynamonu, dodamy migdały, które są niezmiernie ważnym, e, ważną hildegardową roślinką, e, winogrona, a zimą dodajemy rodzynki. A na koniec posypiemy wszystko malinami. Będzie pysznie, pięknie i zdrowo. Wlewamy do garnka zimną wodę, szklankę, półtorej szklanki, będzie to porcja mniej więcej na dwie osoby. I do zimnej wody dosypujemy kaszkę orkiszową. Orkisz, czyli żywność, która daje moc, która leczy. Musimy ją troszeczkę pomieszać. Kroimy jabłuszko, ono nam tutaj wpada, wpada, wpada i jabłuszko z kaszą zagotowujemy. Migdały to odżywka dla mózgu, tak mówiła Hildegarda. Dlatego dodajemy od początku do pierwszego dania, po to, żeby rozjaśniało mózg. Migdały są składnikiem potraw, które wspomagają pracę naszego mózgu. Siekamy, wrzucamy je do habermusu, możemy dodać też kilka całych. pięć siedem migdałów. Ja zawsze używam całych migdałów, one są zdrowsze, one um, zawierają wszystkie swoje cenne składniki wewnątrz. E, siekanie migdałów nie jest łatwe, szczególnie jeżeli robimy to na tarasie, na ogrodzie. Kawałki mogą nam uciekać, ale nas to absolutnie nie zniechęca. Potrzebne nam są podstawowe zioła hildegardowe, galgant i bertram. Bez nich nie ma habermusu. Szczypta bertramu i galgantu. Galgant pomarańczowy, lekko pomarańczowy, taki ceglasty, pikantny, dba o nasze serce i układ krążenia. Dosypujemy do naszego habermusu takie na czubek łyżeczki. A następnie bertram, który z kolei dba o cały nasz układ trawienny. Jest niezwykle cenną rośliną, oczyszcza nasze jelita, regeneruje, jednocześnie daje moc. Mieszamy tę naszą mieszaninę, a więc mamy tu orkisz, jabłuszko, bertram, galgant, migdały. Co jeszcze dodajemy? Dodajemy miód, bo wszystkie potrawy hildegardowe są smaczne. One mają nam smakować. Miód jest bardzo dobry. Dodajemy do takiej potrawy łyżkę miodu. To jest porcja mniej więcej na dwie osoby, ale i trzecia może coś spróbować, jeżeli do nas wpadnie akurat podczas śniadanka. Dodajemy miód, mieszamy. Potrawa będzie za chwileczkę gotowa. Przygotowanie tej potrawy to jest pięć minut do siedmiu. Gotujemy ją króciutko, doprowadzamy tę mieszaninę do wrzenia.
A kiedy ona się zagotuje, praktycznie już jest gotowa do jedzenia. Zimą dodajemy rodzynki, latem proponuję dodać winogrona. Mamy ich teraz bardzo dużo, są piękne, są słodkie i smaczne. Habermus gotowy. Dodamy jeszcze szczyptę cynamonu. Cynamon jest bardzo ważną rośliną hildegardową. Cynamon, prawdziwy cynamon z kory cynamonowej, cynamon cejloński, bo taki kupujemy. Cynamon dba o naszą trzustkę. Cynamon jest lekko rozgrzewający, więc zimą możemy dodać go troszkę więcej. Teraz jest lato, jest ciepło, a więc dodajemy mniej. Ale cynamon jest niezbędny w naszym hildegardowym śniadaniu. Habermus, czyli śniadanie hildegardowe, jest gotowe. Gotowanie trwało pięć minut. Wrzucamy to, wlewamy to do pucharków, miseczek, talerzyków, tak żeby wyglądało pięknie, żeby całe to dobro, które ugotowaliśmy, jeszcze prezentowało się ładnie. Habermus gotowy, pyszny, zdrowy, migdały, jabłuszka i orkisz, prawdziwy orkisz. Posypujemy, żeby było jeszcze piękniej, malinami. I już habermus gotowy. Wszystkie osoby, które zmagają się z ciężką chorobą, wszystkie osoby, które leczą się z alergii i wszystkie te osoby, które chcą schudnąć albo po prostu zdrowo żyć, zaczynają dzień od śniadania habermus, od śniadania hildegardowego.